Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj będą oczywiście nagrody za FUT Champions. Niestety nagrody będą za rangę trzecią, ponieważ nie udało się bić rangi drugiej z racji, że znowu były malutkie problemy z połączeniem. Niestety nie naprawiłem tego cały czas, mam nadzieję, że zostanie to naprawione, bo jak nie, to jesteśmy w dużej dupie, proszę państwa. No ale nic, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie. To jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Także, moi drodzy, od razu przejdźmy do nagród, nie pokażę wam, co było z gameplayu, bo praktycznie nie ma sensu, bo nagrałem tylko mecz o 8 wina, bo później myślałem, że jeszcze będzie szansa na rangę drugą, ale znowu mi wywaliło i odechciało mi się grać w FUT Champions, więc po prostu przejdźmy do nagród i tyle.
Dobra, więc tak, trzecia ranga, proszę państwa. Były tak zwane pomarańczowe problemy. Ale co, mamy paczkę za 100 koła, mamy dwa piki, mamy paczkę z informami, 35 tysięcy monet. Jest okej. Trafiamy Viniciusa i ja kończę wszystko. Gigi Buffon, proszę państwa, legenda Juventusu. Może być Gigi. I w drugim piku Vinicius albo Marquinhos.
Otóż nie.
Albo dwóch Buffonów. Jeśli ostatnio był Salah, to teraz musi być Vinicius. Tak to działa. Teraz musi być Vinicius chyba trafiony. Dobra, najpierw paczka za 100 tysięcy monet, w której nie ma. Nie wiem, kiedy ostatnio był walkout z tej paczki generalnie. Prawie Marquinhos. Było blisko. O, jeszcze Ramsey, witam serdecznie. 10 tysięcy monet. Także paczka z informami, moi drodzy. Ostatnio był Salah, teraz będzie Vinicius Junior. Po prostu niech będzie Brazylia i tyle. Będzie Brazylia, ja będę zadowolony. Wszyscy będą zadowoleni. Brazylia.
Nie!
To nie jest Brazylia.
Więc jak sami widzieliście, nagrody mogły być lepsze. No, znaczy, powiem tak, nie będę narzekał przez najbliższe 2-3 tygodnie, bo trafiłem Salaha oczywiście, aczkolwiek żeby z pików poleciało takie gówno. W każdym razie jeszcze mamy nagrody za Squad Battles, moi drodzy. Chyba ranga Silver 3, więc nie spodziewajcie się żadnych fajerwerek ani nic. Ale zawsze jest jakaś paczka, zawsze szansa na jakiś cień na przykład, czy coś. I zagramy sobie nowym zawodnikiem, ponieważ kupiłem Kulusevskiego. Mam nadzieję, że będzie fajnie śmigał. Także, moi drodzy, dwie paczuszki, jedna za 5 koła, druga za 7,5 tysiąca. W pierwszej paczce będzie nic ciekawego, aczkolwiek może jakiś cień, może jakiś zmiana pozycji. No nie za bardzo. Także ostatnia paczka, niestety w SBC nie ma nic ciekawego na razie. No żadnej paczki nie dali niestety. Możliwe, że piki jakieś będą w poniedziałek, także może coś wtedy, a w ostatniej paczce będzie Gomez pewnie. Nawet nie, to będzie Konsa. Także proszę Państwa, jazda. Division Rivals, Liga Elitarna. I jestem ciekaw, jak się będzie grało tym Kulusevskim, bo no ma sylwetkę taką dosyć dziwną, powiem wam. Wiecie co? Albo dobra, zacznijmy od razu kwalifikacje, bo w sumie czemu nie? Potężny test Kulusevskiego. Zagrajmy kwalifikacje. Kwalifikacje są jednak troszkę ważniejsze, mam wrażenie, niż Rivals aktualnie. W sensie wiadomo, muszę wygrać mecze w Rivals, żeby mieć nagrodę, to sobie zagram w tygodniu. Zagrajmy kwalifikacje od razu. Próba generalna pana Kulusevskiego.
Lecimy. Także oczywiście pierwszy mecz i zobaczmy, z kim gramy. Rafinha, Kante, Hernandez, Van Dijk na obronie. To było tyle z tych ciekawszych kart. No okej. Jak wywali mnie z kwalifikacji, to naprawdę będą duże problemy, żeby dostać się do FUT Champions. Nie wiem, czy... Nie mam niestety innego dostawcy w pobliżu, to mnie martwi, bo widziałem, że bardzo dużo ludzi ma problemy akurat z Orange. Aczkolwiek inni też mówili, że mają też innych dostawców i było podobnie. Także nie wiem, dlaczego nagle każdemu przestało działać. To jest potężna zagadka, powiem wam naprawdę, potężna zagadka. No ale cóż, to trzeba sobie radzić, nie? I chyba tracę bramkę, bo źle zagrałem w obronie. Donnarumma. Próbowałem dawać IP na statyczne, bo wszystkie łączenia, które były w moim internecie, były statyczne. Nie, wróć, były dynamiczne. I teraz połączenie PS5 jest statyczne. Nic to nie dało. Muszę liczyć na to, że po prostu coś się naprawi, nie? Czasem zobaczmy. Kulusevski, lewa noga, Kulusevski. Środek bramki. Także jeśli ktoś z was może zna jakiś sposób, to może dać znać w komentarzu, ale ja próbowałem już naprawdę dużo rzeczy i absolutnie nic nie działa. W sensie na razie jest git wszystko, ale wczoraj no wywaliło mnie chyba raz czy dwa na streamie, więc... A najgorsze jest to, że wywaliło mnie z meczu, ale stream działał, więc to nie jest wina, nie wiem, mojego internetu, że coś... W sensie ciężko powiedzieć, naprawdę, no bo skoro był stream, a wywaliło mnie z serwerów, no to czego to jest kwestia, bo ja już naprawdę nie mam pojęcia. Tymczasem Rafinha, źle zagrałem w obronie i to jest 1-0, bez sensu to zrobiłem. Ja bym dał karnego. Okej, Hakimi. Może jeszcze... Kulusevski jak się złożył do strzału. Gdyby nie Van Dijk, to myślę, że no, nie wiem, jakby to się skończyło. Ale to zapowiadało się bardzo fajnie. Patrzcie, ile Marquinhos ma miejsca. Czy to jest ta akcja z rożnego? Marquinhos, no nie trafia, bramka. Tyle miał tam miejsca, no. To jest 2-0? To jest 2-0, nie wiem, ja jestem... Nie wiem, co robię. Po co? Na szczęście jest gol, ale ja znowu robię ten fake shot, który nawet nie, że był potrzebny, ale dobra, jest 2-1. Nawet nie wiem, czy gdybym nie zrobił tego fake shota, żeby to wpadło, no ale w każdym razie jest 2-1. To jest najważniejsze i zaraz będzie 3. Ja 3-1, ponieważ moja gra w obronie to jest jakiś nieśmieszny żart. Czemu tak słabo gram w obronie? Co jest ze mną nie tak? Nie rozumiem. Kulusevski! Van Dijk'a, szkoda, ładnie się tam urwał. Mhm. Koniec złudzeń, moi drodzy. Koniec złudzeń. Będzie podanie na pustą bramkę. Nawet jak można... Jak? Chłopie, za to, co zrobiłeś tutaj, powinieneś strzelić sobie samobója tak naprawdę. Nie wiem, nie, ten mecz jest niestety skazany na straty, bo ja nie potrafię tego gościa przejść. To jest przykre. Kulusevski, ładny odbiór. I Di Natale. To nie jest Di Natale, to jest Fekir. Nie wiem, czemu pomyślałem, że to jest Di Natale. Dobra, 20 minut. Nie wiem, co zmienić, moi drodzy. Mogę dać z Bruno. Czemu zawsze mówię Bruno? Bernardo Silva zamiast Nkunku i może coś to zmieni. Mam nadzieję, że tak.
Że Kulusevski to jest rzut karny? To jest ewidentny rzut karny, przepraszam. Kulusevski broni Alisson. No niestety fineski, to jest ten problem, nie? Fineski w polu karnym. Może teraz Kulusevski! Dembele! Nie spaliłeś. Dobra, świetny strzał Kulusevskiego, dobitka Dembele. Co za głąb. Co za głąb. Nie wiem, czy chciał dać na czas. Nie wiem, co tutaj zrobił. Ale jest 3-3. Co się stało? I koniec, moi drodzy, przegrywaliśmy 3-1 do pierwszej połowy, ostatecznie wygrywamy 4-3, tylko teraz, żeby nam tego wina przetworzyło, bo inaczej będzie niefajnie. Bardzo fajny mecz, przyjemny jak najbardziej, wygrywamy to spotkanie i co? Bilans 1-0 w kwalifikacjach. No i nas nie wywaliło, co też <laughs> jest dosyć ważne. Jeśli chodzi o Kulusevskiego, to był ciekawy występ, w sensie nie jest aż tak drewniany, jak myślałem. Damy mu oczywiście jeszcze jedną szansę, ale grało się całkiem ciekawie. Powiem wam tak, grało się całkiem ciekawie. No i jeszcze jeden mecz przed nami. Drugi mecz przed nami, proszę państwa, drugi i ostatni na dzisiejszym odcinku. Exxon 17, Carrasco, Kin i na bramce Mainon, coś tam jeszcze. Dobra. O, Kulusevski, spróbujmy może z prawej nogi Kulusevski, no właśnie, dlatego teraz specjalnie zmienię Kulusevskiego miejscami, bo on jest aktywny i tak dalej, tylko ja się boję tej jego prawej nogi, bo on jest wiadomo lewonożny, więc damy Kulusevskiego na lewą stronę, Dembele z prawej, akurat Dembele to nie ma znaczenia, bo ma pin słabszej, ale wydaje mi się, że Kulusevski na lewej stronie będzie jakoś będzie lepszy, tak mi się wydaje. Może Kulusevski znowu broni Mainon, kurczaki, a jesteśmy coraz bliżej. Może teraz Kulusevski, uderzenie i znowu broni Mainon, ja nie wiem, <laughs> kurde. 5 strzałów Kulusevskiego, jak widzicie. Na razie nic nie chce wpaść. Ło! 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 Co jest? Jak ja to zrobiłem? W sensie nie wiem, czy to było do Marquinhosa, ale okej, no nie, jest 1-0, no spoko, no mi pasuje. Oj, chyba nie ma spalonego. Nie, dobrze. Niedobrze, niedobrze. Marquinhos, spokojnie. Dużo miejsca i blokuje chyba tam Mendy. A, jednak nie. Okej. No, próbuję coś tym Kulusevskim ciągle strzelić, ale Mainon naprawdę daje radę. Widzicie, no gościu to 2 strzały, my oddaliśmy 9, także jesteśmy bardziej aktywni. No i nic, jeszcze druga połowa przed nami. Fajnie byłoby coś strzelić tym Kulusevskim, bo jednak czuję, że jest potencjał w nim. Ma sylwetkę wysoki i przeciętny, to mimo wszystko naprawdę jest w miarę zwinny, więc naprawdę da się nim coś zrobić. Oj, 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 co to było dośrodkowanie? Co to było dośrodkowanie? Halo? Dobra, leci Fekir, zaczekajmy. I Di Natale tutaj jest wypuszczony, goni go Diatta z Kimpembe. Tam jest też Kulusevski, do niego będzie zagranie, ale niestety Kimpembe został. Kurczę, szkoda. Tutaj trzeba zaczekać. Kulusevski. <laughs> O, już chciałem nim wykończyć. Wiem, że chamię się tym Kulusevskim, no ale chcę spróbować, do czego jest możliwe. A widzicie, że jest naprawdę zwinny, nie?
Kulusevski będzie asysta, nie będzie. O, tak, tak. Naprawdę fajnie się wbiega tym Kulusevskim w pole karne. Czuć, że ma tempo, ma dribbling. Diata, no on powinien być, kurczę, chyba tak samo szybki jak Mendy. A, niedobrze, ale jest Tonali. Nie, co? Co ty robisz? Nie mam pojęcia, jak on dośrodkowuje te piłki, ale to był wylew potężny. Tak jest, tak jest. Nie! No nie, no KUL-u. Tak się nie robi. Dobra, moi drodzy, mimo wszystko wygrywamy 1-0. No, ja naprawdę czuję iskierkę w tym Kulusevskim. No, szkoda, że tam nie było bramki, bo naprawdę, no to co zrobił z obrońcami. No niestety, prawa noga Kulusevskiego jest niefajna. Tonali zawodnikiem meczu. Szkoda, że nie pykło z tym Kulusevskim, no ale no co. Ja mimo wszystko jestem zadowolony z jego postawy. Bardzo fajnie mi się nim gra. Pewnie będę sobie poza nagrywkami grał dalej. Będę musiał jeszcze powygrywać mecze w Rivals. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.